Czym są pytania kartezjańskie i na czym polega ich zadawanie? Dlaczego te cztery proste pytania pomimo swojej prostoty są tak genialne i użyteczne? Co w praktyce daje ich stosowanie i co świadczy o ich umiejętnym wykorzystaniu? I z jakiego powodu uważam, że są czymś więcej niż tylko typowymi pytaniami, które możemy postawić w formie otwartej? Sprawdź razem ze mną, co sprawia, że pytania kartezjańskie uchodzą za naprawdę potężne, jeśli skorzysta się z nich w odpowiednim momencie. Kompetencyjnie, czyli rzeczowo o miękkich umiejętnościach. Chciałbym, żebyś wiedziała lub wiedział, że narzędzie, które będę dzisiaj omawiał, miało ogromny wpływ na moje życie zawodowe i osobiste. Stwierdziłem, że bardzo chcę nagrać odcinek o pytaniach kartezjańskich i wyciągnąć trochę na wierzch naturę tychże pytań, bo dają one znacznie więcej niż mogłoby się to wstępnie wydawać, szczególnie jeśli kiedykolwiek już o nich słyszałaś bądź słyszałeś. Same w sobie nie są raczej czymś skomplikowanym, ale potrafią przynieść naprawdę dużo skomplikowanych odpowiedzi, że tak to ujmę. Dosłownie potrafią wywrócić nasze rozumowanie, ludzkie rozumowanie do góry nogami i uświadomić nam lub innym osobom, że nigdy wcześniej sobie takich pytań nie zadawaliśmy, a przynajmniej nie w ten sposób sformułowanych. Mogą też sprawić, że otworzą nam się oczy lub że będziemy w stanie dojrzeć to, co wcześniej było niedostrzegalne, jeśli potraktujemy je na poważnie i rzeczywiście postanowimy stawić im czoła. Te pytania bywają zaskakujące, momentami zabawne, intrygujące, biorąc pod uwagę to, czego w danej chwili dotyczą. Pozwalają nam na dotarcie do sedna pod zupełnie innym kątem niż dotychczas. I mam nadzieję, że obudziłem w ten sposób Twoją ciekawość, ale zanim wyjaśnię, na czym te magiczne pytania polegają, pozwól jeszcze proszę, że powiem więcej o ich zastosowaniu. Pytania, jak to pytania, są uniwersalne i te kartezjańskie mogą być użyteczne w przeróżnych sytuacjach. Na przykład takich, które dotyczą nas samych, stosując te pytania na sobie i w momentach, kiedy zadajemy, stawiamy je innym osobom. Szczególnie mocne mogą okazać się te pytania, kiedy stoimy przed jakimś dylematem, mamy trudną decyzję do podjęcia, jesteśmy w obliczu konfliktu wewnętrznego albo kiedy nie możemy po prostu po ludzku zebrać myśli. I z pytań tych skorzystają menadżerzy, którzy potrzebują narzędzia do stymulowania określonego sposobu myślenia u swoich podopiecznych. Skorzystają na nich handlowcy, którzy chcą pokazać klientowi inną perspektywę. Skorzystają na nich całe zespoły, które chcą na przykład sformułować lepiej swoje cele, albo nadzwyczajniej, najzwyczajniej każdy człowiek, każdy z nas, który potrzebuje zmienić swoją perspektywę, zajrzeć głębiej, aby coś skutecznie przeanalizować.
Te pytania mogą nam pomóc odnaleźć niecodzienne odpowiedzi, odkryć sabotujące nas czasem przekonania albo blokady, które uniemożliwiają nam ruszenie z miejsca. Mogą zdemaskować nieuświadomione powody, dla których coś robimy, albo pomóc nam dookreślić, dlaczego na czymś nam zależy. Przy ich pomocy też łatwiej idzie rozwiązać pewnego rodzaju problemy, dokonać refleksji nad swoim życiem zawodowym bądź prywatnym, lepiej zrozumieć konsekwencje, które są związane z naszymi wyborami. I niezależnie czy chodzi o naszą pracę, związek partnerski, zdrowie i tym podobne. Więc tak dla ciekawości, jeśli miałaś bądź miałeś styczność z coachingiem, to z tym zapewne będą ci się kojarzyć tego typu pytania, bo korzysta się z nich, aby pomóc drugiej osobie dostrzec różne perspektywy lub warstwy jakiegoś omawianego aspektu, które pozostają w sferze nieświadomości. W kontekście biznesowym z kolei, czy też w zakresie rozwoju organizacji mogą one się kojarzyć bądź pomóc Ci w zrozumieniu potencjalnych korzyści, czy też zagrożeń związanych z różnego rodzaju strategiami czy inicjatywami. Posłużą w trakcie burzy mózgów, kwartalnej rozmowy jeden na jeden, czy też w trakcie na przykład negocjacji biznesowych. Koniec końców ostatecznie prowadzą nas ku temu, aby rozważyć wszelkie możliwości związane z daną sytuacją, decyzją, problemem, strategią i tym podobne. Służą do analizy i rozwijania myślowego modelu rzeczywistości, jaka nas otacza. Summa summarum, umiejętność stosowania pytań kartezjańskich w pracy z ludźmi lub z samym sobą to nieodzownie jest kompetencja. Prosta, aczkolwiek o bardzo szerokim spektrum przydatności. Przechodząc do sedna sprawy, pytania kartezjańskie to cztery różne kombinacje tego samego bądź podobnego pytania. Dajmy na to, że chcę przeanalizować dowolne działanie, jakie planuję podjąć. I konstrukcja tychże pytań może wyglądać w takiej sytuacji następująco. Co się stanie, jeśli coś zrobię? Co się nie stanie, jeśli to zrobię? Co się stanie, jeśli tego nie zrobię? I co się nie stanie, jeśli tego nie zrobię? Czyli mamy cztery pytania. I na pierwszy rzut oka mogą się one wydawać dziwne lub nienaturalne, ale w gruncie rzeczy mają naprawdę sens. Najprościej jest je sobie wyobrazić na układzie współrzędnym, współrzędnych, który składa się z czterech ćwiartek. I w każdą taką ćwiartkę wpisujemy sobie inną kombinację tego samego pytania na przecięciu osi x i y. Każde pytanie będzie też nieco inaczej zbudowane. Trzeba zwrócić uwagę, że sposób konstruowania pytań kartezjańskich polega na pewnego rodzaju warunkowaniu, a więc analizowaniu co, jeśli.
Pierwsze pytanie będzie zwykłe, twierdzące, na przykład, co zyskam, jeśli się na coś zdecyduję? Drugie pytanie będzie w formie twierdzenia przeciwnego, co stracę, jeśli się na coś zdecyduję. Na tym samym przykładzie. Trzecie pytanie będzie po prostu twierdzeniem e, przeciwnym. Co zyskam, jeśli się na to nie zdecyduję? A czwarte pytanie będzie formą pytania, uwaga, najtrudniejsze, odwróconego twierdzenia przeciwnego, czyli co stracę, jeśli się na to nie zdecyduję. I przytoczę za moment jeszcze dwa przykłady, ale koniecznie zajrzyj do, później do opisu tego odcinka, gdzie znajdziesz link do pliku z innymi przykładami. Polecam szczególnie nawet jeśli rozumiesz, jak konstruuje się te pytania, miałeś z nimi do czynienia wcześniej, bo w materiale dodatkowym zamieściłem takie niecodzienne kombinacje, jakie na bazie tego narzędzia możemy sobie dobierać czy też konstruować. Niektóre z nich są zaskakujące, bo możemy lawirować do woli z tymi pytaniami. Na przykład, jak zareagują, jak zareagują inni, kiedy to zrobię? Jak nie zareagują inni, kiedy to zrobię? Jak zareagują inni, kiedy zrobię coś innego? I ostatnia, czwarta kombinacja. Jak nie zareagują inni, kiedy zrobię coś innego? To są pytania otwierające. Tym samym konstrukcja zdania może być inna, a zdanie negujące, zauważ proszę, że nie musi się tylko opierać na przedrostku nie. Jeszcze inny przykład taki przywołam z większą ilością zmian. Coś zupełnie innego weźmy. Na przykład, czego nauczy się mój zespół, gdybym wprowadził tę zmianę? Pytanie pierwsze. Pytanie drugie, czego nie nauczy się mój zespół, jeśli zostanie po staremu? Trzecie, czego nauczy się mój zespół, jeśli będzie tak jak dawniej? I czwarta kombinacja, czego nie nauczy się mój zespół, jeśli wdrożymy tę zmianę? I tak jak słyszysz, nic nie musi być na jedno kopyto. Pytania składać mogą się z różnych innych słów, mieć inny szyk zdania lub być nawet trochę przekształcone, aby lepiej oddawać sens tego, o co właściwie chcemy kogoś lub samego siebie zapytać. Jeszcze chciałbym raz nawiązać do struktury, która wygląda tak, że co jeśli, co z x, jeśli y, tak? I to ona pozwala nam zajrzeć tak metaforycznie pod spódnicę, czy też obrócić kota ogonem, jaką metaforę kto, kto preferuje i poprzez zmianę tej perspektywy zacząć dostrzegać więcej. Pytania kartezjańskie, tak jak już też wcześniej wspomniałem, są genialne i użyteczne, zakładając, że postawimy je sobie samym lub innym we właściwym momencie.
Są one raczej dość głębokie, początkowo trudne dla odbiorcy, który usłyszy takie pytanie, ale mogą przyczynić się do wyjścia przez kogoś z impasu, czy też jakiejś trudności. Chciałbym jeszcze skupić się na dwóch ważnych dla mnie aspektach, jeśli chodzi o wykorzystanie pytań kartezjańskich. Po pierwsze, warto je same i odpowiedzi, jakich udzielamy, w jakiejkolwiek formie zapisać lub zachęcić do tego osobę, przed którą te oto pytania stawiamy. Jeśli oglądałeś lub oglądałaś poprzednie moje odcinki, to wiesz już, że jestem ogromnym fanem notowania i strukturyzowania w ten sposób pewnych kotłujących się myśli, bo na papierze wszystko jest trudniej ująć, a więc trzeba te myśli odpowiednio uporządkować. Druga sprawa, i nawet ważniejsza i kluczowa dla każdego, kto ogląda bądź słucha tego odcinka, jest taka, że nie trzeba stawiać sobie lub innym osobom wszystkich tych czterech pytań naraz. No bo wyobraź sobie, że stoimy na korytarzu w biurze, a ja niczym mędrzec zaczynam ci stawiać te wszystkie pytania po kolei. No będzie to wyglądało dość nietypowo, tak przyjmijmy niecodziennie, dziwnie, nie o to chodzi. Najczęściej i w większości sytuacji wystarczy poeksperymentować z jednym pytaniem na bazie macierzy kartezjańskiej i spróbować zadać te najwłaściwsze, postawione może trochę inaczej, niestandardowo, aby sięgnąć sedna. Wybrać takie, które w danej sytuacji byłoby najbardziej przydatne dla nas samych bądź dla innych. Na przykład, jeśli jestem w trakcie rozmowy feedbackowej, to mogę zadać pytanie, co z konsekwencjami, jeśli nie uda ci się tego celu zrealizować? Albo co cię ominie, jeśli pójdziesz na te studia podyplomowe? Innym razem, kiedy na przykład ktoś szedłby na urlop, mogę zapytać tę osobę, o czym nie pomyśleliśmy, zanim pójdziesz na urlop? Albo co mogłoby się nie udać, co mogłoby pójść nie tak w tym projekcie, jeśli będziesz na, kiedy będziesz na urlopie? Możemy też skorzystać z tych pytań, kiedy dokonujemy różnego typu analiz, na przykład analizy SWOT, czyli mocnych i słabych stron, szans i zagrożeń, albo analizy sił Portera, pięciu sił Portera, czy też analizy PESTEL, czyli różnych czynników od politycznych, ekonomicznych, społeczno-kulturowych i innych. Podsumowując, korzystaj z nich, jeśli chcesz przepracować trudne sytuacje, decyzje, kiedy potrzebujesz pewnego rodzaju autocoachingu lub kto inny potrzebuje go od ciebie. Pytania kartezjańskie uczą krytycznego myślenia i pomimo, że są tylko jednym z wielu dostępnych narzędzi tego typu, na przykład zaraz obok pytań sokratejskich czy najbardziej popularnego modelu GROW, to osobiście uważam, że są jak najbardziej użyteczne i wielowymiarowe.
Hm. Mam nadzieję, że Cię do nich przekonałem. Dziękuję Ci ślicznie za dziś i pamiętaj proszę o zajrzeniu do materiałów dodatkowych z opisu i skorzystaj z pytań kartezjańskich jak najszybciej, aby Ci dobrze służyły. Sztuką bowiem nie jest znać kolejny model czy narzędzie teoretyczne, ale żeby zacząć z niego korzystać i mieć go pod ręką w każdej wymagającej sytuacji. Poćwicz na sobie albo na kimś bliskim, znajomym lub osobach, z którymi współpracujesz. Stawiaj te pytania, baw się nimi, korzystaj do woli, bo choć pytania kartezjańskie mogą nie wydawać się niczym tak naprawdę wielkim, to mogą niczym taki mały, drobny wytrych otwierać naprawdę wielkie drzwi. Tego Ci życzę. Za tymi drzwiami, za którymi już potrzebne będą nam zupełnie inne kompetencje. I na koniec dla przypomnienia zapraszam, oglądaj mnie proszę na YouTube lub słuchaj w formie podcastu, dlatego że materiały, które publikuję, dostępne są w obu formach wedle preferencji każdego widza i słuchacza. Udostępnij proszę ten materiał dalej, będzie mi bardzo miło, jeśli uważasz go za wartościowy i zostaw gdzieś komentarz ze swoimi pytaniami, wątpliwościami lub przemyśleniami. Możesz to zrobić na social mediach czy właśnie wspomnianym YouTube. I jeśli nie chcesz ominąć następnych odcinków, chcesz być na bieżąco, a nie chcesz też ominąć innych ciekawych treści z bazy naszego know-how, które regularnie rośnie, to zapisz się do naszego newslettera, którego wysyłamy średnio raz na miesiąc. Zachęcam też, żeby odwiedzić nasz drugi kanał trainbrain kropka polska na YouTube. Dostępne są tam nagrania z live'ów, które regularnie prowadzimy z różnymi ekspertami. Zajrzyj tam i sprawdź, czy treści, które tam podejmujemy, są czymś dla Ciebie. Opublikowaliśmy dotychczas z pięć sześć nagrań, także jest z czego wybierać. Także bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pytania kartezjańskie, tak jak też wspomniałem, są genialne i użyteczne. Zakładają, że postawię, postawimy je sobie we właściwym, postawimy je sobie samym lub innym we właściwym momencie. Tak miało być. Właśnie zdałem sobie sprawę, że powiedziałem o tym, że jestem leworęczny i że jeśli oglądasz, a co jeśli ktoś słucha w formie podcastu? Co w, co w praktyce daje stosowanie i co świadczy o ich umiejętnym wykorzystaniu? Hmm? To będzie dobre pytanie. Sprawdźmy razem ze mną, znaczy sprawdź razem ze mną, o to mi chodziło, co sprawia, że te pytania kartezjańskie uchodzą za naprawdę potężne. Nie ukrywam, że nagrywanie tych odcinków to naprawdę kupa śmiechu. Czasami jakie przejęzyczenie pojawi się w głowie człowieka, to aż sam człowiek się zaskakuje, jak dziwnie coś wybrzmiało albo jak język płata figle. Stwierdziłem, że bardzo chcę nagrać ten odcinek o pytaniach kartezjańskich, wyciągnąć trochę do góry, znaczy na wierzch miało być naturę tychże pytań. No.
Te pytania w gruncie rzeczy nie są niczym skomplikowanym, same w sobie, ale potrafią przynieść, poprowadzić nas do naprawdę skomplikowanych odpowiedzi. <laughs> To by było na wszystko, znaczy wszystko. O to mi chodziło.